Jesteśmy. Godzina druga dwadzieścia dwie. Taka oto noc. Dzień dobry, Rovaniemi. Jak się jechało? Szybko. Ledwie dwanaście godzin i już jesteśmy. Słonecznie, piękna pogoda, ciepło. To jest godzina siódma trzydzieści pięć. Czyli praktycznie równo po dwunastu godzinach jesteśmy na miejscu. Laponia. Chociaż na razie nic nie widać, żeby było coś jak w Laponii. Rovaniemi. I jesteśmy w wiosce Świętego Mikołaja. Niestety nie sypie śnieg, popada deszcz.
Ale pada deszcz, czyli w sumie podobnie.
Więc jest podobnie. Polacy, wiedziałem, że Polacy. <laughs> Tak czułem, że na Narwik jadą.
Może.
Co?
Gdzie się Polacy mogą spotkać? Na kole podbiegunowym.
Koło podbiegunowe. Ale jeszcze nie jesteśmy.
Jesteśmy. Jesteśmy wszędzie jak Chińczycy.
I jesteśmy w wiosce Świętego Mikołaja.
Ja można
Autobusik numer osiem z Rovaniemi.
Ale
trzy euro dojazd.
znak. To może być znak?
I idziemy teraz.
No patrzcie, ile no.
Koło podbiegunowe. I misiu. Rovaniemi jest jedynym dużym miastem na kole podbiegunowym. Idziemy dalej.
Renifery. Ale już Singapur dziewięć tysięcy trzysta. Londyn, Bruksela, Tajpej.
Dziewiątej do osiemnastej Mikołaj pracuje tylko. Od dziewiątej do osiemnastej tylko.
Koło podbiegunowe. Regulacja czasu, żeby wszyscy dostali prezenty na czas. Widzisz? Czekamy do Mikołaja.
Czekamy, czekamy.
Wszyscy z niecierpliwością. Wierzycie w Mikołaja?
Oczywiście.
Tak?
Jest tylko jedna poprawna odpowiedź.
No oczywiście, wierzysz? No. Dobrze, mała kolejka. Ale są emocje.
Są.
Są takie nerwy, aż mi w żołądku ściska.
Kręci.
Nie, nie kręci, tylko ściska. Prawda.
Jakby kręciło, to trochę lipa, bo będzie jeszcze na Mikołaja też.
Albo jak każe coś powiedzieć, wierszyk albo zaśpiewasz?
Ja mu nic nie powiem.
Zatańczysz i zaśpiewasz?
<laughs> Nie.
Nie no, mamuń, mamuń, przygotowywałyśmy się na ten moment przez moje siedemnaście lat.
Stanę na jednej nodze.
Dlaczego?
<laughs> Nie niż w tej chwili.
Tej pięknej chwili.
Nie sparaliżuje po prostu.
Przecież. A, bo tu jest pani Święta Mikołajowa.
Tak, no tam na początku było.
Aha. missus Santa Claus. I tu ją ona gotuje tu. Ciasteczka. Mhm.
Zobaczymy.
O, tam będzie. Tam będą renifery. Nie. Nie będą. missus Santa Claus. A ładny domek. I kwiatki, no. I choinka. O.
I po wizycie u Mikołaja. Renifery, wszystko inne płatne. Bardzo dużo. Ale przeżycie z Mikołajem jednorazowe. Ale jakie rybki świeże! Rybki świeże! Rovaniemi. Rybki świeże, ale olej stary.
Kun meni haavani toivoton taisto taivaan valtoja vastaan.
A więc gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Oulu. A jak się nazywa ten? Nie. On się jakoś in-, inaczej nazywał. Jesteśmy, jesteśmy w podziemiach byłego zamku. Ale tu tylko zostało nic. Zostało po tym zamku praktycznie nic. Z tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku.
Nie, to nie.
Tak.
Nie, nie, nie.
tysiąc pięćset trzydziesty pierwszy rok.
Nie, bo tu jest ten. Yy, widzisz? Czekaj. Gdzie to było?
Is granted, no tak.
Tu.
No. A w podziemiach tego zamku, a w podziemiach, znaczy nie tego zamku, tylko te podziemia stanowiące fundament kiedyś zamku, to teraz jest taka oto kawiarnia. Taka oto kawiarnia działająca od tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. Więc już trochę istnieje. Ładnie.
No. Matko Boska. To poczekaj.
Też możecie, do środka nie ma.
A nie, tu jest mokry akurat.
A to mokre.
Hopa, hopa, hop. Ale ty musisz tak brutalnie.
Ale po co tak delikatnie?
Tak od wody, nie? Kto wpadł na pomysł?
No mówię, że na taką
Uważaj. Żeby takie różne te... Oulu. Godzina pierwsza.
Pierwsza. My będziemy w szoku, jak przyjedziemy do domu.
Troszkę jaśniej. W zasadzie tak samo jasno jak w Rovaniemi.
Tu dopiero od dziewiątej.
Coś niesłychanego. Pada deszcz, a my jesteśmy w domu marynarza.
No mieliśmy się.
W domu marynarza.
A ta też się liczy?
Oryginalny, oryginalny domek marynarza.
A ta się nie liczy?
Tu są prezenty, które dostał. Czyli bumerang z Australii, tu jakieś koraliki skądś.
Na zdjęciach się nie liczy, wiesz? Rafciu? Na zdjęciach się liczy?
Tu jest coś.
No bo byśmy mieli osiem. Tu jest.
Nie, to się nie liczy.
No to szkoda. No wiesz, jeszcze się gdzieś?
Co tu mam? Drugi pokój. U żeglarza.
Najdziwniejsze jest to łóżko, że można je tak złożyć. Ono jest rozkładane normalnie. Czyli można je rozsunąć i już mamy zrobione. Oczywiście skromnie, skromnie, ale godnie sobie żył. Pięknie. Muzeum Dom Marynarza. Za darmo. Bardzo fajne. Bardzo fajne, malutkie, ale sympatyczne. Idziemy dalej. Jesteśmy w Kuopio.
Kanapki?
Po czterech godzinach podróży z Oulu jesteśmy. Piękna pogoda.
Nie Oulu, jesteśmy w Kuopio.
Piękna pogoda.
Co?
Idziemy teraz do stodwudziestoletniego domu. Oby on stał dalej. Oby on stał. Bo nie wiemy, w jakiej on jest formie. Zaraz zobaczymy.
Alania.
Idziemy. Kuopio.
Ja podejrzewam, że tutaj to już są skręcani.
Idziemy na górę Puijo.
Wiesz, to taka żona.
Tam jest wieża obserwacyjna. Pod spodem skocznie narciarskie. A tu mijamy
Przejście.
cmentarz, jakby park. Niesamowite. Jak park. Spokojny, tylko z nagrobkami. Czy tylko z płytami. I to wszystko. A my zmierzamy tu pod autostradą na górkę. Trekking na Puijo. Puijo.
Taka ścieżka.
Fajne, no.
No, tak czysto, nie?
Tak.
Chyba już najwyższy punkt.
No najwyższy to będzie góra.
No ale już coraz mniejszym zniesieniem.
Puijo Tower. Ile to ona miała? Metrów? Nie pamiętam.
Zjazd na pontonie. Dwa zjazdy masz. Za cztery dychy. No jeden euro.
No, a tu mamy z łosia, z łosia, z łosia, z niedźwiedzia.
A tu Zuza. To to też było tam.
Łobiedny.
To patrz, u misia było
Niedźwiedź, niedźwiedź.
Ja będę musiał magnes kupić.
Reindeer, czyli to nie jest reindeer, to jest renifer.
No.
A czemu jest łoś na tym?
Jak łoś.
Tu jest łoś.
Nie no, tutaj jest renifer, a tutaj jest łoś.
Tak, a to jest renifer. Opio.
Ile to ma lat, ta wieża?
Ale faktycznie jezioro, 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 jezioro.
jeziora tam dalej, ile, ile wzrok sięga. Pewnie jeszcze dalej.
No.
Pięknie. Tędy może się zejdzie. Polaną.
A gdzie my będziemy?
Co? Gdzie wyjdziemy?
No właśnie.
To co my chcemy?
Potrzymasz moment?
A, tu jest ta obok, ta mała.
Ta mała. Jest niewiele mniejsza.
Dziewięćdziesiątka.
Ale tam taka drewniana jakaś. Nie ufałabym jej.
Czemu?
Nie wiem. A to można przejść z tej małej na tą dużą, bo to są te.
Zanim. Chyba że wie.
Chłopio.
Chodzisz od tamtej.
No nie dziwię się, że to zamknięte, bo to jest jakieś takie już małe.
Rudery. Rudery.
Rudery, no.
Ale tędy chcemy zejść?
No to nie.
Nie no, ale ja nie kwestionuję tego.
Tylko się pyta.
Rudery to już są, to są do rozbiórki.
Nie wiem, to od taty zależy.
No tędy chyba, nie?
Tu są schodki.
Do rozbiórki to są, zdaj się. Te skocznie.
I mi się tak zobacz tu, ile masz takiej, takiej dziadostwa.
No. Dziadostwa.
Będę chyba do której, nie?
Ja idę dobrze, oni. Żałujcie! Ale stąd jest inny feeling.
Skocznie, Kuopio, sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt. Ale te skocznie są chyba już przeznaczone do albo rozbiórki, albo do solidnej renowacji. Ale fajne, robią wrażenie. Jak on jedzie narciarz sobie, skoczek narciarski jedzie, jedzie sto na godzinę, hop.
Kawałek mi się wyłania. No tamte, ta duża jest już nieużytkowa. O, otwarli ten! <gasps> Możemy se wrócić. Niech dziewczyny żałują.
A kiedyś jak nie było wyciągu, musieli tak dymać ci skoczkowie.
No. Narciarze skoczkowie. To też tak patrz.
No.
To wszystko takie trochę już na pół gwizdek.
Ale trzyma się jakoś.
Ta trzydziestka taka niepozorna.
Ale ta duża to jest duża.
No.
Faktycznie.
Może dzisiaj będą skoki, bo takie dobre kanapki mamy w
Ale tu są, widzisz, rynek jest tradycyjny rynek. Piękny, ale chodzi mi o to, że jest rynek i jest rynek.
Jo, patrz, koszulki.
Może mają chusteczki.
Może już mają na następny rok.
Tu, widzisz? Ale fajny rynek.
My moglibyśmy się to... A nie, bo...
Ale tu jest taka cisza, nie tak jak w Turcji na przykład, nie?
Albo u nas też na targu.
A u nas też jest nawet trochę, no. A tu jest spokój. Taki rodzaj, nie? E, pachnie, ładna.
Ale takie malutkie, nie?
trzydzieści osiem.
No, kilo.
Ale za pięć kilo.
Cała ta, ta. Tacka.
Za pięć kilo. Kuopio. A tu był festiwal wina wczoraj. Nie wiem, czy w Finlandii się uprawia. Winnice? Nie wiem. Pięknie. I teraz czekamy sobie w Kuopio na pociąg do Lahti. Do Lahti.
A nie chcesz się napić tego...
Ładnie, czyściutko, jak zwykle. Ładne bloczki. Tu coś sobie jedzie. Nie pomachał. V R, fajne, fajne koleje fińskie. Czysto, w zasadzie się nie... Raz się tam spóźnił dziesięć minut, ale poza tym to nic. Fajne. Z Oulu to takie jak wczoraj jechaliśmy. Tylko późniejszym jechaliśmy. A dziś pociśniemy Pendolino, to ciekawe jak szybko. Zobaczymy.
Bez różnicy.
I jesteśmy w Lahti. Piękna deszczowa pogoda. Burza. Jesteśmy przy skoczniach narciarskich, przy stadionie.
Ale pogoda dziś typowo finlandzka. Czy fińska bardziej. Zaraz zobaczymy, bo tu jest mega atrakcja. Czyli basen. Basen, który jest generalnie na zeskoku skoczni. Proszę bardzo. I nawet goście sobie pływają. Pięknie. Kompleks skoczni narciarskich Lahti i basen. Ale burza coraz bliżej. Tego nie widać na tej kamerce, ale jest czarno. Wielkie te skocznie. I tu jest sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, chyba sześćdziesiąt. Będziemy się ukryć. Bo może być grubo. Może być grubo. I Lahti. Wcześniej lało nieprzyjaźnie, a żegna nas taką pogodą. Lato. Lato. Wakacje dwa tysiące dwadzieścia cztery. Powoli żegnamy się z Finlandią. Baju, baju. Będziesz w raju. Ale Finlandia bardzo fajna, sympatyczna, acz myślę, że nie jest to kierunek dla każdego. Dużo cierpliwości do tej pogody trzeba mieć. Raz upał, raz zimno, raz deszcz. Za chwilę tak jak było wcześniej. Ulewa jak diabli, a tu już pogoda teraz przepiękna. Ale za to piękna przyroda. Cisza, spokój, ład, porządek. Wszystko pięknie. Cacy. Naprawdę, tak spokojny kraj. Jeszcze nie byłem w tak spokojnym kraju. Autentycznie. Wszystko takie na tip-top porobione. Tutaj remontują. Lahti szkoda jedynie, że taka pogoda była wcześniej. Helsinki piękne. Tak akurat na dwa trzy dni można i pochodzić, pozwiedzać. Rovaniemi, no to wiadomo, koło podbiegunowe, czyli nasz cel, który był.
Kuopio, bardzo ładne też, spokojne. Jak wszystko. Oulu, przecudowne. Przepiękne miasto do życia na pewno. Milion ścieżek, parków, cudowne parki. I Lahti, którego trochę żeśmy nie odkryli przez tą ulewę, ale też wydaje się fajne. Bardzo fajne. Wracamy do Helsinek. Zatoczyliśmy koło. Zrobiliśmy jakieś, no myślę, z trzy tysiące kilometrów. I pora wracać. Bye. I Helsinki, dworzec pociągowy.
Żeby wywiesić.
Udało się dotrzeć. Helsinki, Helsingfors. Nawet spory ruch jak na Finlandię. Dużo ludzi. Dojechaliśmy. Przejechaliśmy bez mała całą Finlandię. Epicka podróż.
Chyba miałaś adoratora.
Udało się dotrzeć. Następny etap lotnisko. A teraz idziemy do Lidla.
Nawet ci powiem, że to mniej niż dwanaście minut.
<laughs> Jedziemy. Ale to nagranie nie oddaje tego. Jedziemy. Jedziemy na Helsinki Airport. Przepotężny. Przepotężny terminal. Ło! Toaleta na lotnisku w Helsinkach śpiewają sobie ptaszki. Mumin Shop. Mumin Shop na lotnisku.
To jest to, jak my przechodziliśmy przecież.
Myśmy wtedy lecieli. A tak, bo to jest Mikołaj.
A nie. A, bo myśmy tu przechodzili, no tak.
A to my znowu taką samą drogę.
Lampeczki. Piękne, no.
To my znowu taką samą drogę.
Mm, mm.